Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Maxinho, a dzisiaj pokażę wam, jak zrobić tarczę na mapie Zetsubou No Shima oczywiście. A więc bez zbędnego gadania. Pierwsza część do zdobycia znajduje się w bunkrze. Po wejściu idziemy w pierwsze drzwi na prawo, które niestety musimy otworzyć. Kosztują one 1000 punktów i już wam pokazuję trzy lokacje dla tej części. Pierwsza jest tutaj w rogu na kamieniu, druga już tutaj w samym bunkrze na kamieniu, a trzecia tu w rogu, tak jak była u mnie, leży sobie również na kamieniu. Druga część znajduje się pod laboratorium A na słupach. Tutaj jest pierwszy słup, tu jest drugi słup, na tym słupie może wisieć ta część i tu jest trzeci słup, na którym również może wisieć ta część. Ostatnia znajduje się pod laboratorium B, na tym drzewie, na tym drzewie, u mnie tu akurat było, lub na tym drzewie. Myślę, że trudne to nie było. Teraz oczywiście możemy zbudować sobie tarczę. Koniecznie musimy ją mieć do wykonania easter egga, ale to w innym filmiku. Dzięki za oglądanie, cześć!